Szczęść Boże, Maria Kupczyk, czas na informacje dnia, zapraszam. Ukraina robi wszystko, aby zażegnać konflikt z Polską wynikający z kryzysu zbożowego, zapewnia prezydent Zełenski. Polski rząd czeka na konkretne rozwiązania. Tymczasem Platforma Obywatelska postanowiła wykorzystać spięcie na linii Warszawa-Kijów i przedstawiła swój plan naprawy relacji między państwami.
Sytuacja na linii Warszawa-Kijów w sprawie kryzysu zbożowego wciąż jest napięta. Mocne słowa do prezydenta Ukrainy skierował premier Mateusz Morawiecki.
Niech pan nie waży się obrażać Polaków. Polacy to dumny naród, wiedzą, kiedy należy pomagać sąsiadom i pomagamy sąsiadom przeciw tej bestialskiej napaści ruskiej. Ale będziemy zawsze bronić naszego interesu i naszego dobrego imienia. Polska jest wspaniałym krajem, dumnym krajem.
Ukraina nie zaakceptowała faktu, że w obronie własnego rolnictwa Polska zamknęła rynek na ukraińskie płody rolne, umożliwiając jednocześnie ich rekordowy tranzyt na zachód. Prezydent Zełenski na forum O N Z nazwał Polskę de facto sojusznikiem Rosji. Emocje w polityce nie są dobrym doradcą, zaznacza poseł PiS Radosław Fogiel.
Być może prezydent Zełenski jednak policzył spokojnie do dziesięciu i doszedł do wniosku, że ostatni czas nie był dla niego najszczęśliwszy.
Napiętą sytuację wykorzystuje polska opozycja, która krytykuje rząd za twarde stanowisko wobec Ukrainy. Swoją wizję relacji polsko-ukraińskich przedstawił Donald Tusk. Szef P O przekonuje, że obecny spór jest polskiemu rządowi na rękę.
Władze w Polsce jakby straciły trochę sterowność, jakby te działania są trochę od ściany do ściany. Są podbudowane albo jakimiś emocjami, albo partyjnym interesem.
Polska przekazała Ukrainie rekordową pomoc humanitarną i militarną. Przekonywała także Zachód do pomocy Ukraińcom w walce z Rosjanami. Donald Tusk w ogóle nie powinien wypowiadać się w tej sprawie, przekonuje w mediach społecznościowych premier Mateusz Morawiecki.
Współtwórca resetu z Rosją chce układać teraz relacje z Ukrainą. To nie tylko bezczelność, to hipokryzja.
Platforma Obywatelska chce rozwiązania sporu między Polską a Ukrainą oddać w ręce Brukseli, przekonuje do tego lider Agrounii Michał Kołodziejczak.
Ten temat rozwiązywać wspólnie, jako Unia Europejska, jako Komisja Europejska, która powinna być wiodącym elementem rozwiązania tego problemu.
Jednak to Bruksela rozogniła konflikt na linii Warszawa-Kijów, nie zgadzając się na przedłużenie unijnych ograniczeń na ukraińskie produkty rolne. Z kolei Michał Kołodziejczak, kandydat Koalicji Obywatelskiej do Sejmu, był głównym krytykiem sankcji wprowadzanych na Rosję po jej agresji na Ukrainę.
Z Rosją
Co zrobiliście z Rosją? Pokłóciliście nas z Rosją, z największym klientem.
Po jednostronnym zamknięciu granic Ukraina złożyła skargę do Światowej Organizacji Handlu na Polskę, Węgry i Słowację, zapominając jednocześnie, że w tych krajach nadal działa rekordowy tranzyt ich zboża. Pierwsze sygnały o chęci rozwiązania sporu płyną z Kijowa z ust prezydenta Zełenskiego.
Stopniowo pozbywamy się emocji wokół tego tematu w większości spraw. Praca z sąsiadami może i musi stać się całkowicie konstruktywna i Ukraina robi wszystko w tym celu.
Po tygodniach milczenia zaczęliśmy konstruktywny dialog z Kijowem, zaznacza wiceminister rolnictwa Krzysztof Ciecióra.
Sztuką tej dyplomacji, pracy są rozmowy merytoryczne na poziomie technicznym i te są prowadzone i będą prowadzone do znalezienia odpowiedniego rozwiązania tego całego problemu.
Kolejna rozmowa ministrów rolnictwa Polski i Ukrainy jest zaplanowana na jutro rano. Relacje Kijowa z Warszawą są fundamentalne dla przyszłości kraju pogrążonego wojną. Bez pomocy Polski i polskich firm trudno będzie odbudować Ukrainę, przekonywała na antenie telewizji Trwam wiceminister funduszy i polityki regionalnej Jadwiga Emilewicz.
Ona będzie się odbywała poprzez polskie drogi, polskie porty przeładunkowe, przez polskie koleje i dobrze, aby strona ukraińska, zmęczona dzisiaj wojną, to naprawdę zrozumiała.
Obecnie na Ukrainie działa blisko siedemset polskich firm.
Komisja Europejska chce blokować należne Polsce środki w ramach polityki spójności. Wszystko w imię rzekomego łamania praworządności w naszym kraju. Eksperci wskazują na przedwyborcze działania mające uderzyć w rząd Prawa i Sprawiedliwości.
Unijna polityka spójności wspiera rozwój regionów słabiej rozwiniętych. W Polsce ze środków skorzystały między innymi Kartuzy. Oczyściliśmy okoliczne jeziora, mówi burmistrz Kartuz Mieczysław Gołuński.
Na w obszarze jednego jeziora, około czterdziestu hektarów, wydobywaliśmy milion metrów sześciennych osadów z dna. To e, ogromne przedsięwzięcie zostało zrealizowane właśnie dzięki wsparciu środków unijnych.
W ramach nowej perspektywy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego na politykę spójności mamy otrzymać siedemdziesiąt sześć miliardów euro. Mamy, gdyż jak sugeruje unijna komisarz do spraw spójności i reform Elisa Ferreira, środków możemy nie zobaczyć.
Zaliczki trafią do Polski, ale faktury za projekty z nowego budżetu nie będą opłacane, dopóki Polska nie spełni wszystkich wymaganych warunków.
Komisarz nie określa, jakie to warunki, ale nie ukrywa, że chodzi o tak zwaną praworządność. Zielone światło do wypłaty środków ma dać unijny komisarz do spraw wymiaru sprawiedliwości Didier Reynders. Stanowisko Elisy Ferreiry nie jest zaskoczeniem, skoro polski rząd obiecał zmiany, przekonuje poseł Lewicy Dariusz Wieczorek.
Główne kamienie milowe dotyczące praworządności i uporządkowania kwestii dotyczących K R S-u, Trybunału Konstytucyjnego, to są te rzeczy kluczowe. Ten rząd się na to zgodził. Zagrożone są wszystkie środki z Unii Europejskiej.
Kontrowersje, o których mówił poseł Lewicy, są pretekstem wstrzymywania pieniędzy z Funduszu Odbudowy.
Mechanizm Pieniądze za praworządność wprowadzono w dwa tysiące dwudziestym roku. Nie miał dotyczyć Funduszu Spójności. Tymczasem zasady gry zmieniają się w jej trakcie. Blokada unijnych środków wykracza poza ramy prawne Unii, zauważa szef Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, poseł Prawa i Sprawiedliwości Radosław Fogiel.
Nie ma takiego mechanizmu. Oczywiście w stu procentach nigdy nie można wykluczyć, że Komisja Europejska po raz kolejny postanowi łamać prawo.
Na razie polski rząd nie wnioskuje o wypłatę środków z Funduszu Spójności z lat dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Rozliczana jest jeszcze poprzednia perspektywa.
Z Polski żadne faktury jeszcze nie napłynęły. Jeżeli wybory wygra Prawo i Sprawiedliwość, to nie będzie żadnych problemów ani z, ze środkami z K P O, ani z Funduszu Spójności.
Jeśli Komisja Europejska zablokuje nam środki z Funduszu Spójności, polski rząd powinien wstrzymać składki do unijnej kasy, postuluje prawnik Piotr Gaglik.
Politycznym środkiem jest kompensacja zadłużenia z należnej Unii Europejskiej wpłaty polskich środków na rzecz Unii.
Jak dotąd nikt z polskiego rządu oficjalnie takiego rozwiązania nie przedstawił.
Nie milknie fala krytyki po fetowaniu w kanadyjskim parlamencie członka zbrodniczej S S Galizien. Słowa przeprosin padły już ze strony spikera Izby Gmin. Przeprosił też premier Kanady.
Tak kanadyjski parlament oklaskiwał członka zbrodniczej formacji S S Galizien.
Against the Russians during the Second World War.
To dziewięćdziesięcioośmioletni Jarosław Hunka, który służył w czternastej Dywizji Grenadierów Waffen S S Galizien.
Ta czternasta Dywizja Grenadierów S S, w której główne byli Ukraińcy, odpowiedzialna jest między innymi za mordowanie Polaków w Podkamieniu, w Chodaczkowie Wielkim, czyli w okolicach Tarnopola. I zginęło tam wielu Polaków z rąk właśnie tychże banderowców. Więc dzisiaj ich fetowanie to jest także obraza dla Polaków.
Mówił historyk doktor Piotr Gawryszczak. To fetowanie miało miejsce w obecności premiera Kanady Justina Trudeau i prezydenta Ukrainy Wołodymira Zełenskiego.
Sława Ukrainie!
Premier Trudeau po ogromnej fali krytyki przeprosił.
Uhonorowanie w parlamencie Kanady weterana walczącego u boku Niemców podczas drugiej wojny światowej w dywizji S S Galizien było głęboko zawstydzające i nieakceptowalne.
Przeprosił też speaker Izby Gmin, który zaprosił członka zbrodniczej formacji. Kanadyjska opozycja domaga się jego dymisji.
I want to apologize.
Chcę przeprosić za to, co się stało i chciałbym podkreślić, że naprawdę moim zamiarem nie było zawstydzenie naszego parlamentu Kanady. Jeszcze raz przepraszam mój parlament, każdego z was dzisiaj i przepraszam wszystkich Kanadyjczyków.
Been put through this.
Nie padły jednak słowa przeprosin w stronę Polski. Warto przypomnieć, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Niemcy przy współudziale Ukraińców przeprowadzili akcję mordowania Żydów. Poprzedziła ona krwawe mordy na ludności polskiej. Ukraińscy nacjonaliści na całych kresach wschodnich wymordowali wówczas nawet dwieście tysięcy Polaków. Wiele grobów do dziś nie zostało odnalezionych, bo ich poszukiwania były blokowane przez stronę ukraińską. Wielu ukraińskich zbrodniarzy po wojnie znalazło swoje schronienie w Kanadzie.
Wielu y, y, członków U P A, czy też S S Galizien, czternastej Dywizji S S, tam dożywa żywota, tam wielu z nich już zmarło, ale tam spokojnie żyli sobie poza Związkiem Sowieckim. I fetowanie dzisiaj tych, tych ludzi, no to jest rzeczywiście karygodne.
W całej sprawie poraża także fakt, że Zachód kompletnie nie zna historii środkowo-wschodniej Europy. Pytanie, czy skandal w kanadyjskim parlamencie może w jakiś sposób wpłynąć na zwiększenie świadomości Kanadyjczyków co do mrocznej przeszłości części ukraińskiej mniejszości.
Myślę, że to nie będzie miało dużego wpływu z racji tego, że mniejszość ukraińska jest jakby no częścią, wycinkiem społeczeństwa kanadyjskiego. Upływ czasu tutaj też ma swoje znaczenie.
Mówił profesor Rafał Juchnowski. Niestety ukraińska diaspora nie odcięła się od tej mrocznej przeszłości. Na fundamencie zbrodniarzy U P A próbuje budować narodową tożsamość. To niebezpieczne zjawisko od wielu lat ma także miejsce na Ukrainie, gdzie kult Stiepana Bandery jest ciągle żywy.
To były informacje dnia z Panem Bogiem.